O, eksperymenta.
Kapturę.
A wcale go nie wziąłem, ten czołg, dlatego że jest jakiś, jakoś zajebisty, wcale że nie. Dla mnie to jest, to jest dupny, ale jeszcze na tym dwójki nie zbiłem, chociaż mi i tak nie jest potrzeba, bo to jest premium.
Masz zadanie.
No ale co? Albo tym Pershingiem, albo tym, kurde, co teraz znowu ciągle przegrywam. No jeszcze ten mam ewentualnie, no to sobie tym mówię, zagram.
No ja tym kapturem sobie zagram, zobacz. O.
Jadę na bazę od razu, mam to w dupie.
Ty?
Ty?
Tak. Jeśli ja tam dojadę, to już połowa meczu minie.
Ty, ja chyba też pojadę tak do przodu tego. Ostatnio nawet, nawet nieźle mi to poszło. Bo na prawo to mogłyby pojechać czołgi ciężkie.
No ja jadę tam.
A, to jedziemy, dobra.
A ja jadę prosto.
No to jedziemy.
Ja jadę na te wydmy.
Rozłączamy się w takim razie.
Chociaż kurde.
Rozwalę te rury.
Tak, co? Siebie rozłącz, nie rury.
Ja pi- Czekaj, zablokowałem się na budynku.
Tam już są lekkie czołgi. Ocie pierun. O, to chyba zmiana planów. Trzeba pozwolić ich tu przy, im tu przyjechać. Oj, oj, oj. Chyba pojadę wam pomóc.
No to dawaj. Wiesz, że ten jest o, to wiesz, czego to mogą.
Odbiłem się od czołgu lekkiego!
No jeszcze widzisz, jak to jest przyjemne?
Czego ty się kurwa drzesz, facet? Ja pierdolę. Namierza we mnie. Dobra, jadę do was, bo ja...
Ktoś mi w dupę strzela. Ktoś mi w dupę strzelał?
Chyba nasz.
No. O, już jeden zginął.
No.
Koło nas.
cztery jeden jest.
Ja pierdolę.
Ja... No co jest kurwa z tymi grami?
Zaraz, kurwa, czerwone pociski pójdą.
pięć jeden. Ja pierdolę, nie?
Zaginę też.
Czyli no ja nie mogę tam dojechać do was, bo... Może mogę. No to zaraz kurwa na bazę nam wyjadą.
Czołgi lekkie. Jedzie. Siła. Siła. Killer siła jedzie. Uwaga. Tak się kurwa gra.
Dobra.
Prawy. Jest. O, coś czuję, że Szajek skoczy więcej jak jedno miejsce znowuż. Uuu.
E?
Ja bo kurwa tutaj mam gąskę.
No kurwa, odbijam się od lekkiego, nie?
Szajek na dupę ci wyjedzie?
Kurwa, ale mnie leje ktoś. No jestem kurde już sam. Praktycznie. Z szajkiem.
Gdzie? No.
Kurwa się zablokuje.
Szajek, jadę ci pomóc, ale...
Nie, to już... Jesteście obtoczeni.
Ale bzdura, kurwa. Ja się odbijałem od cela, kurwa. No ale nie, to już jest bzdura. Jawne walenie, kurwa. Gra już zrobiła co chciała.
No ja mam sześć fragów. Ale jestem na dobicie.
A ja po trzynaście, kurwa, jak ja zadałem obrażenia lekkiemu po trzynaście?
Dobra. K V jeden.
W końcu mnie zabił. Tak, ale ja się odbijałem od niego. To są bzdury. Bo drużyna musiała wygrać.
No ale zobacz, kurwa, ja aż w ogóle pół bitwy byłem, nic nie zrobiłem, bo byłem w innym miejscu, pojechałem wam pomóc i zrobiłem sześć fragów.
O, Szajek, to ty teraz kurwa tak dowaliłeś, że skoczyłeś na pierwsze miejsce, no ho, ho, ho.
To ja ze specjalistą nie jestem pierwszy? Drugi jestem.
No.
Hmm. No specjalistę zrobiłem. To powiem wam, że już jakiś czas nie zrobiłem. No dobra.